E, a powiedz mi, e, bo mówimy cały czas o dwujęzyczności, a co jeżeli tych języków jest więcej? I teraz, y, m, różne w tym momencie kombinacje się zdarzają. Ja osobiście mam bardzo dobrych przyjaciół, gdzie tata jest Niemcem, mama jest Włoszką, mieszkają we Francji, a mówią ze sobą po angielsku i mają dziecko.
Mhm.
No i teraz, y, pytanie, w jaki sposób taki układ, niekoniecznie może tak skomplikowany, ale taki układ, w którym jest więcej niż dwa języki, jak to się ma do tego, co wiemy, co się dzieje w dwóch językach? Czy jest więcej korzyści, czy jest więcej problemów?
Mhm.
Jak to wygląda?
Ja myślę, że to naprawdę bardzo zależy od tego, jakie to są języki, gdzie się mieszka, jaki jest jakby status tych języków. E, powiedzmy, jeśli, nie wiem, rodzice mieszkają gdzieś w Miami, e, gdzie dwa języki, czyli angielski i hiszpański, jakby funkcjonują obok siebie, no to wiadomo, że dziecku łatwiej jest nabyć angielski i hiszpański.
Mhm.
Natomiast jeśli rodzice mówią w jakichś swoich mniejszościowych językach, powiedzmy, nie wiem, po włosku i po polsku, a mieszkają w Anglii, gdzie ten angielski jest taki dosyć no, mocno dominujący, to może im być trudniej ten swój język mniejszości przekazać. Trudniej niż w przypadku, gdyby ten język miał jakby wyższy status w, w danym kraju, czyli no, że powiedzmy miałby wyższą pozycję.
Mhm. Mhm.
Natomiast jakby myślę, że jest to super okazja dla dziecka, żeby oczywiście znało trzy języki. Wtedy to, co przychodzi nam jako pierwsze na myśl, to żeby każdy rodzic mówił w swoim języku do dziecka, rodzice między sobą w, w swoim trzecim języku, no i dziecko, żeby uczyło się języka otoczenia jakby w społeczności, w szkole, poza domem.
Mhm. Mhm.
I tutaj jakby namawiałabym, żeby rodzice zostawili ten język otoczenia jakby szkole, rówieśnikom i w ogóle nie, nie martwili się nim.
Mhm.
Jeśli żaden z rodziców nie mówi w języku, w języku większości, ale mówią w jakichś dwóch innych językach, żeby po prostu skupili się na tym, żeby te języki dziecku przekazać. Um, wiadomo, że może być ciężko, um, wiadomo, że tych języków jest dużo, natomiast nie ma żadnych jakby dowodów na to, że dzieci mogą mieć większe trudności z nabywaniem trzeciego języka i, i że to jest dla nich niemożliwe.
Mhm.
Oczywiście wtedy trzeba dbać jeszcze bardziej o to, żeby dziecko miało dużo kontaktu z każdym językiem, żeby ten kontakt był dosyć bogaty, żeby rozszerzać mu też jakby dostęp do innych osób, które mówią w tym języku, które są rodzimymi użytkownikami tego języka.
Mhm.
Tutaj przypomina mi się, że trzy lata temu zrobiliśmy takie badanie na dzieciach dwujęzycznych polsko-angielskich i trzyjęzycznych, czyli polsko, angielsko, które mówiły po polsku, po angielsku i miały jakiś trzeci tak język i mieszkały w Anglii.
Jakiś. Mhm.
No i wyniki były bardzo ciekawe, bo okazało się, że um, Bez względu na to, czy te dzieci mówią w trzech językach, czy w dwóch, miały one podobne słownictwo po angielsku i to słownictwo było również podobne do dzieci jednojęzycznych angielskich, czyli angielski rozwijał się super bez względu na to, ile języków było w domu.
Mhm.
Co myślę, że jest super wiadomością dla rodziców, którzy nie muszą się martwić o to, że jeśli w domu nie mówią z dzieckiem po angielsku, to dziecko jakby nie nadgoni za rówieśnikami. Nie ma problemu, dziecko w pewnym momencie nadgoni.
Mhm.
Natomiast problem jakby pojawiał się w tym języku, jeśli chodzi o język polski, bo dzieci trzyjęzyczne słyszały jakby statystycznie mniej tego języka polskiego niż dzieci dwujęzyczne, no a z kolei dzieci dwujęzyczne słyszały go mniej niż dzieci, niż dzieci jednojęzyczne, wiadomo, mieszkające w Polsce.
Tak, w Polsce. Mhm.
No i też te wyniki językowe, jeśli chodzi o język polski, tych dzieci trzyjęzycznych były nieco gorsze niż dwujęzycznych, no a dwujęzycznych gorsze niż jednojęzycznych. Natomiast myślę, że po prostu to jest, to jest też wszystko sytuacja dynamiczna. My zbadaliśmy te dzieci w jednym punkcie w czasie, natomiast nie śledziliśmy ich później przez, przez kolejne lata i te dzieci były wtedy w momencie jakby rozpoczęcia szkoły, miały między pięć a siedem lat, także oczywiście jest możliwe, że będą słyszały więcej tego polskiego, a na przykład, że zostaną zapisane do polskiej szkoły sobotniej, będą jakoś dodatkowo rozwijały sobie ten polski, także po prostu trzyjęzyczność wymaga od nas więcej pracy, więcej eksponowania dzieci na, na, na każdy z języków i jakby upewniania się, że to dziecko będzie miało możliwość kontaktu z tymi językami.
Mhm. Mhm. Tak.
Tutaj bardzo dobra rada dla rodziców to jest zapewnić dziecku wakacje w kraju, z którego <laughs> rodzice pochodzą, czyli żeby w idealnym świecie oczywiście, żeby dziecko miało okazję spędzić kilka tygodni w jednym kraju, kilka tygodni w drugim, niekoniecznie w tym samym roku, bo oczywiście jest to też dosyć problematyczne, ale właśnie badania pokazują, że takie wakacje to jest idealny czas, kiedy dziecko może się zanurzyć w języku mamy albo taty, wyjechać do innego kraju, przebywać z rówieśnikami, także to jest, myślę, świetna rzecz.
Mhm. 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 Dobrze, czyli tak naprawdę radziłabyś rodzicom po prostu używać języka, w którym czują się najbardziej komfortowo, tak? Do rozmowy z dzieckiem, niezależnie od, od sytuacji.
Mhm. Tak, dokładnie.
Mhm, myślę, że to jest bardzo ważna rada, bo bardzo dużo pojawiło się właśnie pytań, czy na przykład powinna mówić do dziecka w języku domi-, właśnie dominującym naokoło nas, żeby go przygotować, dajmy na to, do szkoły.
Mhm. Mhm.
Dużo się też pojawiało właśnie pytań, w, w, no, a co na właśnie w sytuacji, jak na przykład rodzice mówią między sobą, um, no bo możemy sobie wyobrazić w sytuacji takich rodzin trzyjęzycznych, że na przykład jeden rodzic mówi po, e, dajmy na to francusku, mama mówi po polsku, żyją w Anglii i rozmawiają ze sobą po angielsku, prawda?
Mhm.
No i, um, i zastanawiam się, jak to, jak to wtedy wygląda tak naprawdę rozwój tego dziecka. Na przykład, bo rzeczywiście wtedy takie dziecko, pierwszy kontakt z angielskim, no to nie jest to ten idealny angielski, tak? To jest ten angielski, który jest mówiony przez osoby, dla których to jest drugi język.
Mhm.
Czy, czy kojarzysz takie sytuacje i jak takie osoby sobie radzą?
Tak, kojarzę takie sytuacje, no i takie osoby, takie rodziny zazwyczaj jakby raportują, że jest im trudno pod tym względem, że jakby chcą rozmawiać z dzieckiem w swoim, każdy z nich w swoim języku, natomiast przychodzi ten moment, kiedy wiadomo, rodzice na przykład nie znają nawzajem swoich języków, jest sytuacja, kiedy <laughs> jest się przy stole albo, nie wiem, gra się w jakieś gry rodzinnie, więc wiadomo, że ten angielski czy jakiś inny język będzie tym językiem wspólnym rodzinnym.
No właśnie.
Myślę, że to jest, tutaj w ogóle nie ma problemu, ponieważ zapewniamy wciąż dziecku, każdy z rodziców osobno zapewnia, próbuje zapewnić swój kontakt ze swoim językiem. Wiadomo, że jakiś język rodzinny musi być, jeśli to jest język też otoczenia przy okazji, no to jakby zakładamy, że dziecko będzie też słyszało ten język otoczenia w szkole i od native speakerów, od innych osób, także nie ma problemu, jakby będzie osłuchane z poprawnym akcentem, poprawnym słownictwem.
Mhm.
No jakby trzeba wybrać, jeśli nie ma innej możliwości, jeśli jest jeden język, w którym każdy z domowników, tylko jeden język, który każdy z domowników zna, no to wiadomo, że decydujemy się na ten język i jakby chciałabym uspokoić rodziców, którzy myślą, że jeśli decydują się na rozmawianie z dzieckiem tylko w swoim języku, to muszą się tego trzymać konsekwentnie, choćby nie wiadomo, co się działo. Oczywiście, że trzeba stawiać jakby na priorytetyzować komfort rodziny, prawda, i jakby emocje i relacje między domownikami.
Mhm.
No i wiadomo, że jeśli rodzice chcą mówić w, w jakimś języku między sobą i z dzieckiem jako, jako w języku rodzinnym, no to jakby nie ma problemu. Jeśli czują się tak lepiej, jest to w porządku.
Mhm. Mhm.